A oto swojego rodzaju unikat, bo pierwszy kaktusowy energetyk, jaki został wydany kiedykolwiek. Red Bull Summer Edition dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Nie mogę się doczekać, kiedy go spróbuję. Siemano ekipo, witam was serdecznie. Mam nadzieję, że tego deszczu nie będzie słychać. A dzisiaj kolejny raz zmierzymy się z matką wszystkich energoli. Znowu mamy Red Bulla, jak na razie ostatniego, ale mam nadzieję, że to się jeszcze rozwinie i dostanę ten najnowszy Summer Edition. No świtośliwa, kurde, taki smak to naprawdę mnie może zaciekawić, ale na razie mamy Summer Edition z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Red Bull o smaku kaktusowym. Jeżeli kurde arbuz był, no można powiedzieć, że taki se, ale jednak imitował dobrze gumę arbuzową. Jeżeli jagoda jest jak na razie najlepszą jagodą, figa jabłko mogło być lepiej, ale bardzo dobry, dobra imitacja właśnie połączenia tych dwóch smaków. Jeżeli chodzi o smaki pół na pół, Red Bull dobrze jest. A Morela truskawka też jest takim jednym z lepszych. Tak tu? To może być jak na razie najlepszy. Bo jak na razie przetestowałem, czy to Komodo kaktusowe swoją drogą było całkiem niezłe. Tigerka, Rockstara i w sumie chyba to tyle. To może ich pobić na łeb na szyję. Jak to jest ze statystykami, wartości odżywcze i tak dalej? To jest strasznie podobny poziom. Pominę wszelkiego rodzaju witaminy, bo tam są jedne i te same wartości, czyli wiecie, osiem miligramów niacyny na sto mililitrów. To łatwo jest to wyliczyć. dwadzieścia miligramów i po pięć miligramów czy tam mikrogramów całej reszty witamin B. dwadzieścia dwa gramy, dwadzieścia siedem i pół grama cukru i sto dwanaście i pół kilokalorii. To już tak na szybko, naprawdę, bo jestem bardzo ciekawy, czy matka wszystkich energoli smakowych znowu będzie jednym z faworytów. Statystyki nam już nie są potrzebne. Sprawdźmy to.
Ach. Powoli się przedzieramy przez te energole dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Powoli kroczymy do Rockstarów Punched, której jestem z serii naprawdę ciekaw. I ja już tu czuję, że to naprawdę daje kaktusem. Kurde, jakbyście kaktusa wąchali. To według mnie jest najbardziej autentyczny zapach kaktusowy. To centralnie pachu-, pachnie, jakbyście przekroili kaktusa na pół i powąchali go. Jednak te zapachy naprawdę ten. Naprawdę były kozackie. Sprawdźmy, jak to z kolorem. Co? Czekaj, co? Nie no, wzrok mi, mi się nie pierdzieli. To jest fioletowe. To wygląda jak Red Bull jagodowy. Kurde cię w mordę. Tak. Orzesz ty w mordę cię kopane. Jak to jest z barwnikami? Antocyjany, błękit, brylantowy. Co? Nie mamy zielonego energetyka, mamy za to fioletowy. Ja cię pierdzielę. A w sumie tak się zastanawiam, matka czy ojciec? Jakbym bardziej nazwał Red Bulla? No bo od niego wzięły się wszystkie energole, ale... Dobra, no przedyskutujemy to może kiedy indziej, ale ja pierdzielę. Jestem zaskoczony. No tak patrzę na tego jagodowego, którego już ostatnim razem wypiłem i już postawiłem na półce, ale... Ej. Dobra, pierdzielenie na bok, spróbujmy tego. No teraz jestem kurde zaszokowany. To jest taki fiolet przechodzący w czerwień. Nie widzę tu w żadnym wypadku zieleni. Kurde. Wow! Co tu się odpierdzieliło?
Wow! Jeżeli tak kaktus sok sto procent smakuje, to ja nie wiem. To smakuje jak taki typowy kaktusowy energetyk, ale z, z tym czymś. To mi przypomina trochę perfumy? Ale to jest dziwne. Nie wiem, to może być dziwne porównanie, ale ja tu się czuję, jakbym pił piwo wymieszane z sokiem z kaktusa. Mam taki chmielowy, kurde, smak, taki drugoplanowy. LOL! Nie wiem, jak to inaczej... Nie no, z zapachem to naprawdę kaktus taki typowy. Ale smak, jeżeli tak naprawdę smakuje kaktus, to szacun za odwzorowanie smaku. Ja myślę, że pierdyknęli się na rozlewki i dupnęli tutaj jagodowego, ale nie! A czekaj. Nie, data jest normalna. Przypominam, to był ostatni w Żabce znaleziony. Aż kupiłbym sobie jeszcze jednego i sprawdził tak na sto procent. Tylko gdzie teraz szukać tych Red Bulli? U mnie na razie jako jedyne są Red Bull Sugar Free, normalny i ten z acesulfamem, ten w puszce szarej. Bo są dwa zero cukru z dwoma innymi słodzikami, czyli wiecie, sukralozą, a te drugie z acesulfamem. Dobra, no kurde. Ja jestem zdziwiony. Nie wiem nawet, jak to rankingować. Dobra, może powiem tak. Od Rockstara ja bym go chyba preferował. Czyli jednak i tak, kurde, to dostanie pierwsze miejsce. Ale to ma tak popierdzielony smak. Jakbym pił piwo o smaku kaktusa. No kurde. Dobra. No zaszokowałem się. Zaszokowałem się i nabrałem o wiele większej ochoty, jeżeli chodzi o te. O Red Bulle. Mam nadzieję, że znajdę jeszcze więcej tych e, smaków Red Bulla. I ja na razie mogę powiedzieć tak. Jeżeli mi nie wierzycie, znajdźcie go, albo jak piliście, to dajcie znać, czy wy też mieliście takie odczucia. I jak według was ten Red Bull smakuje. Okej, to by było na tyle, kurde. Ale ja się zdziwiłem dzisiaj. To jest na pewno, kurde, To jest na pewno chyba ten naturalny smak kaktusa. Nie wiem, bo nigdy nie piłem soku stuprocentowego. Piłem napoje kaktusowe, które bardzo przypominały na przykład Tigera, na przykład Komodo, co ostatnio piłem, na przykład... Nie, w sumie Rockstar miał jednak inny ten smak kaktusa. Był najlepszy, ale to? Jeżeli to jest naturalny smak kaktusa, to jest pierwsze miejsce, a jeżeli jednak nie, pierdyknę, to i tak na drugie. Umówmy się tak. Ja już nie przedłużam, następne wlatują kolejne Rockstary. Serię, kurde, z Red Bullami, z Komodo, z Burnami mamy na razie zamknięte. Nie powiem, że się cieszę, ale jest kozak. Było wiele zaskoczeń. Jeżeli mam to jak na razie podsumować, doszły, doszło mi dużo puszek. Dzięki jeszcze raz Komodo za przesłanie mi trzech smaków do przetestowania. Wpadajcie do nich na sklep i na Facebooka. I to by było na tyle. Widzimy się następnym razem.